No dzień dobry. Witam w grudniu. Ale przed południem, nie po południu. O, gęsi szaleją. Widzę jeszcze, klucz leci. Ale leci na północ. Że rychłej zimy to nie zapowiada. Wczoraj też gęsi jeszcze latały. Ale zobaczcie, już tydzień temu pokazywałem wam spacer ze śniegiem. Minął tydzień. Znowu jakieś śniegi, są przymrozki. Tak, no już teraz czas okryć hibiskusy bagienne, zrobić kopczyki przy różach, przy hibiskusach krzaczastych. Tak, może trochę gałązek we wrzosy powtykać, żeby je słońce i mróz nie poparzył. Warto już coś pookrywać. Kto nie wykopał jeszcze roślin wrażliwych, jak mieczyki czy dalie, no to już nie ma na co czekać. Nie ma na co czekać. Trzeba się brać do pracy, a potem już tylko odpoczynek. No, zobaczcie, jak staw już pięknie wygląda. Ładny, łaciaty. Jakby się krówka tu jakaś położyła. No fajnie. Fajnie. Rododendrony. Jeszcze listków nie zwiesiły, ale na pewno to zrobią, jak się zrobi odrobinę zimniej. Fajnie w tym roku urosły. Dobrze zawiązały pąki kwiatowe. Nie ma co narzekać. Wilgoci było więcej w tym roku niż w lata poprzednie. Także wszystko jest troszeczkę fajniejsze. Nawet azalie, gdzie zawsze miały sucho, nawiązały dużo pąków i będą ślicznie kwitły. No i teraz co już przyjadę, to będę przycinał. Przycinał na ile sił starczy, tak żeby do połowy marca wszystko było zrobione. Bo kto nie zrobi, jak, jak nie my, prawda? Pszczółki już mam pozabezpieczane, nakarmione, odrobaczone. Śpią. Śpią.
Ptaki też już pozganiałem ze stawów, bo woda by zamarzła. I co? Drapieżniki by je po prostu zjadły. Drzewa już ubywa. No, trzeba palić, trzeba grzać. Fajnie. Naturalny opał. Bioodnawialny. Nie wiem, kto ma co przeciwko temu drzewu. Fajne olejki eteryczne z tego spalania lecą. Komu to przeszkadza? Ja na razie mam tego surowca tyle, że póki sił starczy, będę szykował. Nawet powiem tak, nie będę szykował. To, co uszykuje mi wichura, to będzie trzeba posprzątać i wypalić, albo pociąć na deski, na nowe ule, ramki, pomajsterkować trochę. Może parę karmików się uda zrobić. Właśnie a propos karmików. No już położyłem pokarm do karmika. Budki też już gotowe wszystkie. Poprzybijałem, poremontowałem. Już ptaszki tam sobie nocują. Nocują. Byłem dzisiaj na takim wielkim polu kukurydzy. Kombajn, no niestety, maszyna wszystkiego nie posprząta. Tu i ówdzie leży jeszcze trochę ziarek. Gospodarz założy. A tak pozbierałem część, posypię do ogrodzenia, ale części przed, bo wypuściłem już latem jedne kaczuszki, jak one się tam nazywały, te śliczne. Zapomniałem, wyleciało mi z głowy, ale kręcą się. Kręcą się, przychodzą na stawy, podchodzą do klatki, w której kiedyś siedziałem. To samo z bażantami, wypuściłem bażanty już w lipcu i do dziś zaglądają. Co zostawię trochę ziarek przed ogrodzeniem, to fajnie sobie zjadają. No bo one przecież urodziły się w niewoli.
I, i wracają do tych miejsc. No i trzeba im coś dać. Może na wiosnę będą miały młode. Będą zbierały potem ślimaki, różne robale, pędraki. A to od czasu do czasu przeleci, przejdzie bażant. Bardzo ładny ptak. A to zakrzyczy. Tak fajnie. Bo umie tak fajnie krzyknąć sobie, zapiać. No, jeszcze będę polował zimą. Będzie trochę więcej czasu, żeby kupić kuropatw dziesięć i też wypuścić tu nad te moje stawy. Niech wyprowadzą jakieś lęgi, bo kiedyś tego ptactwa było bardzo dużo. Jak jeszcze dziesięć lat temu jeszcze było ich takie statko z pięćdziesiąt sztuk. Teraz już kilka lat nie widziałem ani jednej. Ani jednej. Także czas odnowić tą populację. Może się uda. To też niedoceniony ptaszek. Pięknie zimuje. No ale może jakaś choroba. Może jakieś bezdomne psy. Może lisy, których było w nadmiarze. No nie wiadomo dlaczego, nie wiem. Nie znam się. Zginęły. Jest możliwość teraz w tych bażanciarniach kupić takie już odchowane pisklaki z tego roku. One w przyszłym roku już będą miały wiosną młode. Niech się rozmnażają. Jest tyle pożywienia, tyle nasion, tyle robaszków, że na pewno się wyżywią. Nawet i dwieście sztuk tu chociaż tylko na moim ranczu. O, tu kolejny stawik. Troszkę obniżymy. Tak. Zobaczcie, jakie esy, zawijasy, wygibasy. Tak jak to wszystko pięknie zamarza. Tam hen daleko. Tu. Fajnie. Fajne wzory i kolory. Super. I tam hen się ciągnie. Fajnie. Mostki też w śniegu. No trzeba będzie desek parę wymienić. O, już będzie jakaś olszynka do wykorzystania. Deski robię grube, takie trzy centymetrowe, trzy i pół, żeby trochę poleżały.
Malujemy je, zabezpieczamy i pięć dziesięć lat jest, jest spokój. No wrócimy jeszcze tą samą drogą. Idziemy do domku. Rączki ugrzać. No przyroda już śpi. Już powolutku będzie można ciąć maliny, bo teraz po tych przymrozkach na pewno reszta zmarznie. Soki już zejdą do dołu, do korzeni, że można je przycinać. A co nie wiecie, znajdziecie w naszych poradnikach. Albo trzymać się kalendarza rocznego. On powie, co i kiedy. Jakbyśmy w razie nie puścili filmu. Woda w dużym stawie się uzupełnia. Rów płynie. Dawno wam powiem. Dawno, około siedmiu ośmiu lat. Nie pamiętam tak, żeby już w listopadzie u mnie rów, który płynie przez pół działki, miał wodę i to jeszcze bieżącą. Także będziemy mieli świeżą wodę we wszystkich stawach. Rybki powinny ładnie przeżyć, być dotlenione i smaczne. Bardzo się z tego powodu cieszę. Studnia sobie odpocznie. Gąski sobie rozmawiają w nowym miejscu z kurkami. Kupiłem im nowy kurnik. Zmontujemy. Zaprosimy do niego. Te nasze ptaszki będą miały dwa kurniki. Ale to pokażę. Może za tydzień. Może za dwa. I mówię wam do zobaczenia.